Cześć kochani, jesteśmy dzisiaj w Kuchni Dietly. Ja nazywam się Kasia Lerka.
Ja nazywam się Asia Marciszewska, jestem dietetykiem Dietly.
Asię już na pewno dobrze znacie. Dzisiaj wspólnie przygotowałyśmy dla Was kilka prostych przepisów, które możecie przygotować we własnej kuchni w momencie, w którym zapomnieliście zamówić cateringu lub po prostu nie macie czasu na gotowanie, a chcielibyście zjeść pyszny, pożywny posiłek.
Przygotowałyśmy śniadanie, drugie śniadanie i obiad. Całość daje nam tysiąc trzysta kilokalorii. Przy każdym posiłku zresztą możecie sobie podejrzeć kaloryczność i zawartość makroskładników.
Tak jest. Dzisiaj w menu mamy dla Was pastę z tuńczyka z dodatkiem zielonego jabłka, którą pierwszy raz spróbowałam na Islandii, od tamtej pory zakochałam się w tym połączeniu.
To brzmi nieco dziwnie i podejrzanie, ale Kasia mnie tak do tego przekonała, że postanowiłam również spróbować tego smaku.
<laughs> Myślę, że będziesz zachwycona tak samo jak cała publiczność tutaj. Um, na przekąskę mamy dla Was śliwkowe kulki mocy, czyli powrót do dzieciństwa dla wszystkich zakochanych w klasycznej śliwce w czekoladzie, a na obiad zabieramy Was do słonecznej Grecji, przygotowując kaszotto inspirowane właśnie tamtymi smakami. Także zaczynamy!
No to zaczynamy gotowanie.
Kochani, zaczynamy od wstawiania jajek. I tutaj dobry tip, zawsze wstawiamy jajka do zimnej wody, ponieważ kiedy wstawicie je do wrzącej wody, to one dostają szoku termicznego i prawdopodobnie Wam pękną. W międzyczasie możecie też wstawić kawę, żeby mieć już do śniadania. Do naszej pasty z tuńczyka potrzebujemy sto siedemdziesiąt gram tuńczyka, jedną łyżkę majonezu, pół jabłka zielonego, podajemy to z całym pysznym pomidorkiem. Um, sól, pieprz, jeśli macie grubo mielony pieprz, to rewelacja, i trzy kromki um, pieczywa, najlepiej razowego, razowo żytniego. Do tego wszystkiego potrzebujemy trzech jajek, które już nam się gotują, i odrobinę szczypiorku. Jabłko kroimy w drobną kosteczkę. Nie musicie go obierać, bo skórka akurat fajnie pasuje do tej pasty z tuńczyka. Pół jabłka wystarczy, także drugie pół możecie sobie później zjeść do lunchu, czy na przykład z naszymi śliweczkami mocy. Po przygotowaniu jabłka kroimy szczypiorek drobniutko. Ja to po prostu uwielbiam szczypiorek i staram się dodawać do wielu potraw. Um, zawsze jeśli macie świeże zioła albo orzechy i posypiecie po prostu potrawę nawet szczyptą lub garstką takich ziół, nabierze ona kolejnego wymiaru smakowego i też estetycznego. Także ja bardzo polecam takie sypanie naszych potraw i świeżymi ziołami, i orzechami.
Nie bójcie się tego, to jest zawsze fajny dodatek za niewielkim kosztem. E, kochani, pomidorki kroimy sobie w łódeczki lub plasterki tak naprawdę, tak jak wolicie. E, tak samo wyjęłam już jajka po ośmiu minutach gotowania od zagotowania wody. Teraz wystarczy tylko obrać jajka, możemy wszystko pomieszać i nasza sałatka będzie już gotowa, nasza pasta. E, zajęło nam to maks dziesięć minut i kawa już też jest w drodze. Kochani, jajka przelewamy zimną wodą, żeby zakończyć tutaj proces obróbki termicznej. E, I kroimy je też tak samo w kosteczkę, ale to nie musi być jakaś taka równa kosteczka. Jeśli macie ten przyrząd do jajek, to jeszcze szybciej możecie się z nimi mm, obejść. Mówię o tej takiej prasce, co się e, nakłada. I co? Tutaj mamy przepis na cztery porcje, więc tak naprawdę jest to przepis lub dla całej rodziny, albo dla całej rodziny, albo na dwa trzy dni. Myślę, że taka sałatka do trzech dni jak najbardziej posiedzi w lodówce i nic się z nią nie stanie. Do większej miski wsypujemy jajka, damy naszego tuńczyka. Szczypiorek zostawiamy na koniec w formie i smaku, i dekoracji on będzie. Dajemy nasz sekretny składnik, czyli zielone jabłuszko pokrojone. Tuńczyk i całą łyżkę majonezu. Nie musicie się martwić, tutaj pani dietetyk wszystko policzyła. Możemy tą łyżkę majonezu spokojnie ze smakiem skonsumować w naszej sałatce. Szczypta soli i pieprzu. Ja lubię pieprzu, więc zwykle daję trochę więcej, ale to wszystko jest do smaku, tak jak lubicie. Pastę dzielimy na cztery porcje i jedną z porcji smarujemy trzy kanapeczki. Słuchajcie, zaczynamy z naszą drugą potrawą, nie tyle potrawą, co przekąską. Przygotujemy dla Was, tak jak powiedziałyśmy na wstępie, kulki mocy na bazie śliwek suszonych. Mamy tutaj siedemdziesiąt gram śliwek suszonych, trzydzieści gram orzechów włoskich, trzydzieści gram orzechów nerkowca i sześćdziesiąt gram orzechów laskowych. Taka gramatura sta- powinna starczyć na pięć porcji. No i co, bierzemy się do pracy. Na wstępie e, zalewamy suszone śliwki gorącą wodą, zostawiamy je tak na piętnaście dwadzieścia minut. To nie jest taki super must, ale te piętnaście minut zrobią dużą robotę. E, I jeśli później masa będzie troszkę zbyt sucha, możemy wykorzystać tą wodę ze śliwek do, mm, dla lepszej lepkości. Dodajemy trzydzieści gram orzechów nerkowca. O!
trzydzieści orzechów włoskich i sześćdziesiąt orzechów laskowych. Orzechy laskowe i śliwki i kakao bardzo się lubią, także ten smak na pewno podbije sam smak śliwek. Super. Czyli mamy łącznie sto dwadzieścia gram orzechów in total. Kochani, my nie mamy takiego dobrego food procesora, dlatego postanowiliśmy posiekać nasze orzechy, ale Wy, jeśli macie food procesor, który sobie na pewno z nimi poradzi, to jak najbardziej możecie go użyć. Wtedy zaoszczędzicie jeszcze więcej czasu. Ale takie siekanie zajmuje dosłownie dwie minuty i jak najbardziej też da radę w naszych kulkach mocy. Orzechy już mamy posiekane lub zblendowane. Przekładamy je do miski i teraz dodajemy tutaj płatki owsiane, łyżkę kakao, szczyptę cynamonu. I polecam Wam też dać szczyptę soli, ona zawsze fajnie wyciąga te słodkie smaki. Dosypujemy płatki owsiane, kakao i cynamon. Śliwki odcedzamy, zostawiamy sobie z tego trzy łyżki wody z namaczania śliwek, dodajemy resztę składników i blendujemy wszystko razem. Niekoniecznie na gładką masę, zostawcie sobie troszkę tekstury, bo to jest zawsze fajne, kiedy się je te kulki mocy i coś tam chrupnie. Masę już mamy gotową i możemy zacząć lepienie. Tak jak powiedziałam, powinno wyjść z tego około, nie około, <laughs> tylko pięć porcji em, takich kulek. Kochani, e, kulki mocy mamy już gotowe, pachną rewelacyjnie. Em, opcjonalnie tutaj mam jeszcze pół łyżeczki kakao do obtaczania, em, tych kulek. Kochani, przechodzimy do naszego obiadu i przygotowujemy kaszotto, do którego będziemy potrzebować ćwierć cebuli, będziemy potrzebować całego pomidora, pół ogórka gruntowego, jeśli macie, pół papryki żółtej, garść oliwek czarnych, dwa ząbki czosnku i troszkę soku z cytryny oraz otartej skórki, a także odrobinę natki pietruszki. Czyli zaczynamy od ugotowania kaszy bulgur. Będziemy potrzebować na jedną porcję osiemdziesiąt gram kaszy. Taka kasza gotuje się zwykle około dwanaście minut. Zaczynamy od krojenia papryki. Możemy ją sobie pokroić w drobne paseczki, żeby szybciej nam się podsmażyła. Chociaż i tak nie będziemy smażyć jej do miękkości. Chcemy, żeby była taka troszkę chrupka.
Kroimy również cebulę w cienkie paski, najlepiej takie wiórki, i wrzucamy szybko na patelnię. Z tyłu e, papryka z cebulą już się smażą, a my teraz przygotujemy szybciutko fajną, e, prostą sałatkę z ogórka. Zaczynamy od starcia e, skórki z pół cytryny i wyciśnięcia soku z niej. Słuchajcie, do sałatki ogórka obieram i kontynuuję obieranie, robiąc z niego takie dłuższe wstęgi, paski. I dodaję go później do skórki z cytryny, dwie łyżki soku z cytryny i pokroimy pietruszkę. To będzie fajna suróweczka. Kochani, wstążki z ogórka wyglądają tak i przekładamy je teraz tutaj do tej cytryny. Zaraz dokroję mm, natki pietruszki i fajnie się z tą cytryną ogórek zamarynuje. Został już nam do pokrojenia tylko pomidor, więc kroimy pomidora wedle uznania. Ja pokroję go tym razem w kostkę. Warzywa już są lekko podsmażone, kasza jest ugotowana, więc będziemy zaraz podawać. Podsmażone warzywa dodajemy do osobnej miski, w której będziemy mieszać nasze kaszotto. Dodajemy osiemdziesiąt procent woreczka kaszy bulgur, jeśli gotujecie w woreczkach. Dodajemy również pomidory, a oliwki, fetę i naszą sałatkę z ogórka zostawiamy na górę. Wszystko razem mieszamy. Pięknie pachnie. Całość doprawiamy solą i pieprzem i tak naprawdę już możemy nakładać. Wszystko zajęło nam nie dłużej niż piętnaście minut. Tak naprawdę najdłużej czekałyśmy na kaszę, która się musiała ugotować. Więc nakładamy. Kochani, to wszystko na dziś. Ja Wam bardzo dziękuję za dzień w kuchni ze mną. Um, dajcie znać, jak smakowały Wam przepisy w komentarzach lub jeśli macie jakieś pomysły na super szybkie posiłki. A jeśli nie macie czasu na gotowanie, to wpadajcie na Dietly. Tam możecie porównać sobie dietę pudełkową, która będzie dla Was najlepsza. I co, do zobaczenia w następnym filmiku.